UOKiK wpadł z buta w branżę e-commerce i wyjaśnia kolejne patologie. Na celowniku cztery potężne firmy: Allegro, InPost, DPD i DHL. Zarzuty greenwashing, czyli tak zwana ekościema. Możliwe konsekwencje do 10% obrotu. O co w tym wszystkim chodzi? Jakie konkretne oskarżenia są kierowane wobec tych firm? A także jak historycznie UOKiK karał polski e-commerce? O tym wszystkim, a nawet więcej w moim materiale. Nie będzie to opowieść tylko o ekologii i jej udawaniu, ale o wielu biznesach, dla których jedyne wartości, jakie wyznają, to wartości pieniądza. Zapraszam. Greenwashing jest ohydną i obrzydliwą według mnie sprawą, ponieważ dotyczy na dobrą sprawę bazowania na wyższych wartościach, na takim wewnętrznym dobru człowieka, chęci pomagania, dbania o środowisko, ekologię. Zastanawiałem się przed nagraniem, do czego mogę porównać to zjawisko i wydaje mi się, że najbliżej temu jest do tych wszystkich fejkowych zbiórek, do takiego rodzaju wyłudzeń właśnie, które są kierowane do osób o jakimś większym sercu, które faktycznie chcą pomóc. Więc to jest trochę taki według mnie ekologiczna zbiórka na chorą córkę czy wymuszenie na wnuczka. Moim zdaniem wizerunkowo naprawdę bardzo, bardzo słabo. Mam świadomość, że ekologia w naszych czasach jest tematem stosunkowo trudnym, ponieważ obraz tak naprawdę tego, z czym wiąże się to podejście proekologiczne, jest niszczony przez całe te gromady jakichś odklejeńców, patoaktywistów, pseudoaktywistów, bo naprawdę nie wiem, jaki związek z dbaniem o środowisko ma to, że jeden typ próbuje przywiązać się do bramki podczas meczu, a inni blokują ruchliwą trasę. To obrzydza nam w jakimś stopniu ten temat, a także moim zdaniem w dużym stopniu ekologia jest tematem trudnym, bo często w abstrakcyjny sposób jesteśmy do niej przymuszani. No ale my dziś nie o ekologii, raczej o tym, jakie oskarżenia UOKiK kieruje w stronę polskich firm działających w Polsce. UOKiK ma taką fajną umiejętność, bo wpada w dany temat i robi tam totalny, totalny młyn. Identycznie jest w tej sytuacji. Prześledzimy później też historyczne tematy, gdzie jeden z podobnych spraw to był Omnibus i tam też poszła taka dość, dość mocna kosa po e-commerce. W tym wypadku greenwashing wpadł trochę z zaskoczenia, bo raczej wszyscy spodziewali się jakiejś takiej wzmożonej krucjaty wobec chińskich platform, co też już w jakimś stopniu się dzieje. Jednak wiecie, no pod greenwashing nie jesteśmy według mnie w stanie ubrać ani Temu, ani Shein, ani AliExpress, bo biorąc pod uwagę, jakie tony plastiku te firmy ściągają do Europy, do Polski, no raczej byliby już jakimiś turbohipokrytami, jakby próbowali to <laughs> jeszcze ubierać w jakiś przekaz ekologiczny. Do tematu. Mamy zarzuty greenwashingu, czyli wykorzystywania w marketingu tych górnolotnych takich postanowień ekologii bardzo mocno na wyrost, czy po prostu przekręcając fakty. Mamy 4 firmy z branży e-commerce, 3 są mocno związane z logistyką, jednakże wszystkie te zarzuty w jakimś stopniu będą wiązały się z tym tematem właśnie logistyki. Myślę, że najlepiej będzie, jak przejdziemy już do poszczególnych platform, bo brakowało trochę tego w mediach, żeby dokładnie omówić, jakie zarzuty są postawione którejś z firm i w jakim stopniu w tych przekazach takich mainstreamowych, bym powiedział, bardzo mocno to się zatarło i zauważyłem tam wiele błędów, więc nie bazowałem na przekazach medialnych, raczej po prostu na faktycznych postanowieniach, jakie wydał prezes UOKiK-u. Chciałbym też, żebyśmy podczas analizowania tego spojrzeli na to troszeczkę z wyższej perspektywy, żebyśmy nie zakładali tego, że to są rzeczy, które zadziały się przypadkowo. Moim zdaniem na tym levelu biznesu nie ma mowy o przypadku, więc każdy z jakimś tam z jakichś, no powiedzmy w cudzysłowie, nadużyć, raczej według mnie działo się nieprzypadkowo, tylko było to zaplanowane i miało przynieść to określony skutek. Ostatnia rzecz. Pamiętajmy, że te firmy nie zostały skazane. Są to oskarżenia, które zostały skierowane i dzisiaj omówimy, jak te oskarżenia wyglądają. Poszczególne firmy odnoszą się już do tych spraw, jednakże raczej w tych odniesieniach spotykamy się z kolejną dawką raczej PR-u, oczywiście chęci współpracy, no i poszczególnych tematów tak naprawdę nie było wyjaśnionych, chyba tylko Allegro jakoś troszeczkę szerzej się do tego odniosło, ale to o tym zaraz powiemy. Bo Allegro jest pierwszą firmą, którą wrzucamy na tapet. Są jej postawione dwa zarzuty. I te zarzuty nie dotyczą stricte Allegro Delivery, tylko dotyczą tego, jak komunikowane były Allegro Box i Allegro One Box.
Bo wiecie, jest troszeczkę, to jest akurat temat, którym ja byłem chyba najmocniej zaskoczony jako konsument, bo dotyczy to wszystko tej akcji Sadzimy drzewa za odbiór przesyłek w Allegro One. Super. Według mnie od strony konsumenta to naprawdę była dość fajna akcja marketingowa, bo nie wiem jak wy, ja za każdym razem, gdzie przebijałem te 10 przesyłek, raczej miałem coś takiego, że fajnie, że się zadziało. Okej, uważałem, że nie zmienia to kompletnie świata, ale jednak był to raczej taki pozytywny odbiór tej akcji niż neutralny albo negatywny. No ale jak się okazało, wobec tej akcji zostały postawione dwa zarzuty. Pierwszy dotyczył na dobrą sprawę samych założeń, no bo w zasadzie główne założenia tej akcji było: zasadzimy kolejne drzewa za 10 przesyłek, zasadzimy drzewo w twoim imieniu. Takie mniej więcej komunikaty dostawaliśmy w akcji. No i jak się okazuje, według prezesa UOKiK wybrane metody dostawy nie miały bezpośredniego skutku w postaci nasadzania drzew, bo jak się okazywało, drzewa były sadzone z rocznym wyprzedzeniem, więc na dobrą sprawę Allegro i tak posadziło te drzewa, które potem były jakby włączane pod tę akcję, więc na dobrą sprawę żaden z nas jako klientów nie miał realnego wpływu na to, ile tych drzew zostanie posadzonych, tym bardziej, czy będzie to posadzone w cudzysłowie w naszym imieniu. Druga rzecz, do której UOKiK tutaj ma zastrzeżenia, to jest taki mocno niedoprecyzowany przekaz. I to akurat mnie dość mocno zaskoczyło, bo w temacie Allegro regulaminów staram się być totalnie, totalnie on top, jednakże tutaj musiało mi to gdzieś umknąć, jak zakładam wielu osobom, bo jak się okazuje, warunkiem, żeby uczestniczyć w tej promocji, było to, że 10 przesyłek musi być w jednym roku kalendarzowym. Okej, to pewnie jeszcze nie jest trudne do zrobienia. Ale druga rzecz, trzeba było wypełnić deklarację tego sadzenia w terminie 30 dni od momentu, gdzie osiągnęliśmy te 10 przesyłek. Wiem, że tutaj temat moim zdaniem jest chyba taki najtrudniejszy do mocnego zdiagnozowania, no bo jednak faktycznie możemy na to spojrzeć tak, że są tutaj jakieś niedomówienia, no bo z jednej strony mamy jakieś kolejne zapisy, w które chyba Allegro jest po prostu dość mocne, żeby gdzieś coś zrobić. A z drugiej strony mamy jednak takie niedoprecyzowanie tego, no bo z jednej strony okej, faktycznie 3 miliony drzew, jak przekazał PR-owiec Allegro, zostało posadzone, co jest moim zdaniem pozytywnym odzewem.
Ale z drugiej strony ta akcja właśnie miała wyglądać trochę, trochę inaczej, że my jako konsumenci mamy realny wpływ na to, co zrobi Allegro. Moim zdaniem wygląda to po prostu trochę, trochę nielojalnie wobec klientów, no ale to jest moja optyka. Druga firma, której postawiono akurat tutaj trzy zarzuty, jest to InPost i te zarzuty będą moim zdaniem bardzo podobne dla poszczególnych tych firm logistycznych, no bo z jednej strony przy pierwszym oskarżeniu UOKiK zwrócił uwagę na komunikaty marketingowe, bo na komunikaty marketingowe, na brandowanie paczkomatów taki charakter proekologiczny i jak sam mówi, no miało to sugerować właśnie charakter proeko, a na dobrą sprawę nie było to jakkolwiek jednoznacznie określone, na czym miał polegać ten ekologiczny charakter paczkomatów. No i dodatkowo no, trzeba też brać pod uwagę to, że dostawa do paczkomatów nie odbywa się za pośrednictwem tylko tych samochodów zero i niskoemisyjnych, raczej za pośrednictwem głównie właśnie tych samochodów standardowych, spalinowych. Druga rzecz, do której UOKiK ma uwagi, to jest informacja o śladzie tym CO2, który jest zostawiany, bo na dobrą sprawę szacunki zakładają taki totalnie idealny świat, że każdy z nas jako klientów paczkę czy dostarcza do paczkomatu, czy odbiera, robi to albo rowerem, albo hulajnogą, albo totalnie idzie z buta, więc to jest mocne moim zdaniem niedopatrzenie. Dodatkowo cały czas ta odpowiedzialność, to będzie też przy tych dwóch kolejnych firmach kurierskich, ta odpowiedzialność jest rzucana na klienta. Masz wpływ na to, jaki tam będzie ślad CO2. Tylko wiecie, na dobrą sprawę, to jest to, na co zwrócił uwagę właśnie prezes UOKiK-u, że głównym czynnikiem wpływającym na to, ile tego CO2 będzie w powietrzu, no, ma rodzaj floty, jaką ta paczka jest obsługiwana, a nie klient. No i ostatnia rzecz, no to mamy to hasło, czyli ten trzeci zarzut, mamy hasło dowozimy zero emisyjny e-commerce. No i tak naprawdę to hasło odwołuje się do planów, jakie realnie ma InPost, ale których jeszcze nie wdrożył. W związku z tym, jak sugeruje sam prezes UOKiK-u, może to mieć znamiona nieuczciwej praktyki rynkowej. DHL 4 zarzuty. Jeden według mnie jest taki już szczytem chyba jakiegoś absurdu Ale po stronie właśnie tych komunikatów, jakie przyjmuje DHL, no bo bardzo mocno w mediach i pewnie też dziś się z tym spotkaliście, były działania marketingowe, te proekologiczne, jakie DHL podejmuje. I wiecie, mamy tutaj tak naprawdę jakieś sprzątanie rzek, ule, które są stawiane, sadzenie drzew, no ale jak sam UOKiK podaje, ma to charakter marginalny, incydentalny. Powstają często te plany pozostają w sferze planów. No i tak naprawdę brakuje jakichkolwiek informacji, jak można zweryfikować, co zostało zrobione. Mój ulubiony przykład to jest przykład tych uli, których z tego co widziałem postawili 5. Faktycznie duży sukces. Druga rzecz to jest to stosowanie ekologicznych rozwiązań z dowozem rowerem, elektrycznymi autami. UOKiK jasno mówi, że główne pojazdy we flocie DHL-u to są pojazdy spalinowe. I ja też raczej jako odbiorca często, często paczek nie spotkałem się z tym, żeby przyjeżdżały do mnie samochody elektryczne albo żeby kurier wiózł mi wielką pakę rowerem. No ale okej, może mieszkam w małej miejscowości. 3. Temat, to jest właśnie temat związany z tym, że zrzucenie tej odpowiedzialności na klienta, czyli ty jako klient masz wpływ na to, ile tego CO2 będzie emitowanego, możesz to redukować, jeżeli będziesz wywierał DHL POP. No i tu kolejny raz jest to samo, co przy InPoście, że nie uwzględnia się tego procesu odbioru, czy klient jedzie samochodem do paczkomatu, do punktu odbioru w obie strony, ale też na dobrą sprawę nie wspomina się o tym, że głównie takie rzeczy zależą od floty, jaką dysponuje dany przewoźnik. Czwarta rzecz to mocny prasowy komunikat z tym, że DHL POP, jeżeli mieszkasz w mieście, DHL POP jest w odległości 10 minut spacerem od ciebie. No i okazało się, że to też jest fake. DPD ma postawionych 6 zarzutów. I tutaj również mamy tematy zielonej floty, gdzie według UOKiK-u będzie to głównie flota oparta na autach spalinowych, komunikaty zero emissions, które nie dotyczą tak naprawdę, nie biorą pod uwagę tego, jakie auta elektryczne też na dobrą sprawę ponoszą, jakie generują zanieczyszczenia. Paczki neutralne i przyjazne środowisku, komunikaty dotyczące zielonych oddziałów DPD, komunikaty dotyczące zakupu certyfikowanej zielonej energii, co jak się okazuje według UOKiK-u stanowi niewielki procent względem tej wykorzystywanej przez nich energii. No i dotyczy tylko jednego wybranego świadczenia. No i szósty temat to jest tam, moim zdaniem też podchodzi pod jakiś taki top absurdów dzisiaj, czyli Komunikowanie tego, że jest prowadzona w biurach, w oddziałach selektywna zbiórka odpadów. No i jak sam UOKiK podkreśla, no i co my też jako tak naprawdę osoby <laughs> żyjące w tym samym kraju wiemy, no jest to powszechny obowiązek wynikający po prostu z przepisów prawa, że śmieci muszą być segregowane. No i wiecie, z jednej strony te zarzuty mogą wydawać się błahe, zabawne, ale zobaczcie, spójrzcie na to z drugiej strony. Jakie głupoty te firmy po prostu podają w swoich komunikatach marketingowych. To nie jest tak, że UOKiK wybiera sobie tematy, sobie rzeczy i mówi, o tutaj, tutaj, tutaj warto się w cudzysłowie doczepić. Raczej to jest odnoszenie się do tego, co marketingowo te zespoły po prostu tworzą. Myślę, że to dochodzi naprawdę i do granic jakiegoś absurdu, tylko to jest po prostu już chore, gdzie z jednej strony cieszymy się, że nie wiem, że segregujemy śmieci w biurze i to jest temat, o którym musimy napisać na LinkedInie, czy nie wiem, postawiliśmy 5 uli. No brawo, naprawdę. Mam nadzieję, serio, że ten temat, który wychodzi i ja myślę, że on też będzie się mocniej rozwijał, no bo na razie mamy jakieś takie cztery najmocniejsze firmy, tak naprawdę bardzo mocne firmy w polskim e-commerce, ale że następnym razem, jak ktoś napisze takie totalne gówno marketingowe, PR-owe, proekologiczne, ale to myślę, że można na to spojrzeć dużo szerzej i rzuci taki komunikat prasowy, to po prostu 10 razy się zastanowi, no bo wydaje mi się, że serio doszliśmy już do jakiejś chyba granicy zdrowego rozsądku w tym wszystkim. No ale wróćmy na chwilkę jeszcze do UOKiK-u. Ja też wam tutaj to pokażę, bo chciałbym, żebyśmy złapali trochę szerszą optykę, żebyśmy zobaczyli, jak to może mniej więcej wyglądać w czasie, jeżeli chodzi o kolejne działania w tych sprawach, bo na razie to są tylko oskarżenia, zarzuty, nie ma tutaj jeszcze nic prawomocnego. I chciałbym, żebyśmy spojrzeli na to, jak wyglądały takie głośniejsze akcje UOKiK-u w polskim e-commerce, a także te, które już się zakończyły i te, które są w trakcie postępowania. Allegro ma dwa wyroki od UOKiK-u, oba z 22 roku, jeden na 206 milionów, drugi na prawie 4 miliony. Jeden dotyczył faworyzowania sklepu OSA, czyli oficjalnego sklepu Allegro, i to był stosunkowo głośny temat. Drugi dotyczył tego, że umowy mogą być jednostronnie zmieniane, czy tam regulaminy, i dotyczył między innymi tej usługi Smart. Amazon ma wyrok z 24 roku na prawie 32 miliony. Tutaj dotyczyło to głównie tego przycisku kup teraz i terminów dostaw, jakie podawali. Tutaj ta sprawa jeszcze gdzieś jest na odwołaniu, czyli Amazon odwołał się od tego wyroku. Vinted dostało Dostało wyrok za dwie rzeczy, czyli na dobrą sprawę o warunkach dostępu do zarobionych środków, czyli to blokowanie pieniędzy, a z drugiej strony za ten brak możliwości zakupu bez ochrony kupującego, która jest tam troszeczkę taką prowizją dla platformy. Aza Group, czyli to jest właściciel René i Born to Be i tu jest temat związany z tymi wiecznymi promocjami. To też był moim zdaniem dość głośna sprawa. Duka za bezpodstawne dodawanie produktów do koszyka i dwie firmy z branży fashion i to też był troszeczkę taki w cudzysłowie nalot na tę branżę, jak się okazało, że producenci, sprzedawcy ubrań po prostu zupełnie inne rzeczy komunikują na metkach, a inne są w rzeczywistości, jeżeli chodzi o składy poszczególnych tkanin. Co cały czas się procesuje. Mamy ten taki zakres omnibusowy, to są te trzy pierwsze tematy, czyli Zalando, Booking i Travelist. Tutaj jest problem z tym przekazywaniem informacji, kto jest sprzedawcą i kto w jakim momencie procesu zakupowego jaką odpowiedzialność ponosi. Prócz tego temat związany z Temu, który się procesuje, i z Shein, który może zacząć się procesować. Głównie tutaj chodzi po pierwsze o niejasne takie przedstawienie sprzedawcy, po drugie to, co na pewno będzie mocno grzane, to ten temat tych szerokich promocji, ruletek i całej reszty tego dziwnego tworu. I zastanawiając się nad tym, jakie negatywne skutki niesie za sobą ta afera, no to na pewno, co według mnie jest najgorsze, to jest kolejne takie ośmieszenie tej ekologii, która według mnie powinna być dla nas ważna, ale właśnie nie w takich abstrakcyjnych i absurdalnych kwestiach. Po drugie, poddaje pod wątpliwość te działania, które gdzieś się dzieją i moim zdaniem też tak z dwóch stron, no bo z jednej strony będzie wpływała na to, że biznes nie będzie chciał inwestować w to pieniędzy, a z drugiej strony klient będzie na to patrzył jako na kolejną próbę zrobienia go w balona. Trzecia rzecz to chyba pokazanie, że często w tym wszystkim po prostu chodzi o hajs, żeby czymś się pochwalić, a nie żeby faktycznie komuś pomóc i to jest mega słabe. Dodatkowo właśnie to, o czym wspomniałem trochę przy punkcie drugim, ale może szerzej, że dewaluuje też te uczciwe działania tych rzetelnych, odpowiedzialnych przedsiębiorców, którzy faktycznie starają się coś robić więcej, żeby myśleć też o środowisku. Pozytywy już chyba powiedziałem, no bo wiecie, na dobrą sprawę może wreszcie skończy się ten proceder tego, nie wiem, malowania trawy na zielono, jakieś przekoloryzowania tych poszczególnych działań. Mam nadzieję, że serio następne PR-owe, marketingowe komunikaty, które będą się pojawiały, będą po prostu dotyczyły faktycznie, po pierwsze będą dotyczyły faktycznych rzeczy, A po drugie, no, będą chyba trochę poważniejsze niż te przykłady, które podałem chociażby w przypadku DPD i DHL. I powiedzcie mi, co wy w ogóle myślicie o tych oskarżeniach UOKiK-u, a także jak według was ten temat ekologii w ogóle, czy ten temat ekologii jest wykorzystywany tak według was szerzej w e-commerce? No i na koniec ja czytając tak na dobrą sprawę ten komunikat, zacząłem się zastanawiać, who's next? I myślę, że to jest pytanie, które też chciałbym wam zadać. Kto następny i za co powinien wpaść na celownik UOKiK-u? Mam nadzieję, że UOKiK też trochę zintensyfikuje swoje działania, że będzie patrzył szerzej. No ale na razie wychodzi na to, że tak parafrazując trochę stare i mądre przysłowie, UOKiK nierychliwy, ale sprawiedliwy. Dzięki wielkie, siema.